Guten Tag, ich bin Grunbars aus Mitrischen Hallen. Heute werde ich dir sagen au...
Szaman! Ale krasnoludy nie mówią po niemiecku.
Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To Ja go tnę. Po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema!
Dziś opowiem wam o szefie krasnoludzkiego panteonu, Moradinie. Spytacie, szaman, a czy byście nie mieli iść dalej w czeluście piekła? Tak. Spytacie, szaman, to po co zmieniasz kierunek i gadasz o Moradinie? Tak, yy, to znaczy dlatego, że jakiś czas, prawie rok temu, zrobiliśmy ankietę, w której mieliście wybrać, o jakim bogu mamy wam opowiedzieć i wybraliście Moradina. I jeden z naszych patronów nas regularnie o to męczy. Pozdro Mati. Zwany jest ojcem krasnoludów, a nawet wszechojcem. Stoi na czele krasnoludzkiego panteonu. Jest surowym twardzielem, aczkolwiek bardzo sprawiedliwym surowym twardzielem. Inspiruje swój ukochany brodaty lud w jego działaniach, pracy, wynalazkach i kopaniu w ziemi. Pragnie, by krasnoludy były dobre, prawe i inteligentne, by żyły w harmonii z dobrymi rasami, opierając współpracę z nimi na handlu i wspólnej walce ze złymi rasami. A jak wiadomo, złe rasy to wszystko co zielone. Orki, gobliny, trolle i wszystkie pochodne goblinoidalne i orkoidalne, plus takie bonusy jak ogry, olbrzymy, giganci, gnole i droły. No i duergaszy, czyli mroczne krasnoludy, co nie jest tak do końca sprawiedliwe, ale dowiecie się zaraz czemu. Wedle krasnoludzkich legend Bóg ten zrodził się z kamienia i metalu, zaś jego dusza powstała z ognia. Mówi się, że pierwsze krasnoludy wykuł z metalu i kamieni szlachetnych, a zrobił to wyjątkowo dobrze. Innego wyjścia nie ma, skoro ma plus siedemdziesiąt dwa do rzemiosła. Następnie tchnął w nich duszę, dmuchając na nie, by je schłodzić. Złe bóstwa Derro i Duergarów wygnać miał z powierzchni. Tak przynajmniej mówią krasnoludy, ale o tym potem. Jego naturalnymi sojusznikami są Gont, bóg wynalazców, no bo wiadomo, obaj wspierają kowali i wynalazców, Kosut, bo tym bardziej wiadomo, ognie w kuźniach muszą się palić. No ale poza nimi Helm, bóg strażników, no bo walczy ze złem, Torm, bóg obowiązków, no bo walczy ze złem i Tyr, bóg sprawiedliwości, bo walczy ze złem. Ano i szefowie elfiego, gnomiego i niziołczego panteonu, czyli kolejno Corellon Larethian, Garl Złotopołyskliwy i Yondalla. Kosę ma za to ze sporą liczbą bóstw, z Maglubietem, szefem goblińskiego panteonu, Bargiwiekiem, goblińskim bogiem współpracy, Grankhulem, bugbearskim bogiem łowiectwa i kradzieży, Hrugekiem, bugbearskim bogiem pułapek, przemocy i walki, Hurgobajegiem, goblińskim bogiem podboju, zdobywania i zniewolenia, Nogą Geanią, hobgoblińskim bogiem wojny i autorytetu, Shigaretem, bugbearskim bogiem strachu, Jednookim Grumszem, orczym bogiem burz i wojny, Fertility, orczą boginią płodności i medycyny, Ilnavelanem, orczym bogiem strategii, krzyżowania ras i zniszczenia, Bahgtru, orczym bogiem brutalnej siły, Szargasem, orczym bogiem ciemności, nocy i złodziei, kradzieży i umarłych, Jurtusem, orczym bogiem śmierci i chorób, Annamem, wszechojcem gigancim bogiem i twórcą rasy gigantów, Arno i Julianem, dwugłowym bogiem Ettinów, Diancastrą, gigancią boginią podstępu, Grolantorem, gigancim bogiem wzgórzowych gigantów, Ettinów i lodowych gigantów, Chlateą, gigancią boginią natury, łowiectwa i agrokultury, Lallanis, gigancią boginią miłości i wybaczenia, Korontora, boga Formorian i Werbegów, Kosciczim, demonem będącym patronem lodowych gigantów, Memnorem, gigancim bogiem podboju i kontroli, Obadallą, boginią kamiennych gigantów, Ottarem, patronem zamarzniętych ziem na północ od Faerunu, Skoraeusem, kamienne kości, Tytanem będącym bogiem kamiennych gigantów, Stronmausem, gigancim bogiem nieba, słońca, pogody, morza i radości, Trymem, gigancim bogiem lodu i zimna, Laduguerem i Duerrą Głęboką, czyli bogami Duergarów, całym e, drowim panteonem, tylko złymi bogami spośród niego, e, czyli wszystkimi poza Eilistrae. No i prawdopodobnie do tej listy zaliczamy jeszcze Jenogu, księcia demonów czczonego przez gnole, Wapraka, niszczyciela półboga troli i ogrów i nie wiadomo kim jeszcze, bo jak wiecie, Moradin ma wielu wrogów, tak jak krasnoludy, które przed wszystkim muszą strzec swoich skarbów. Oczywiście z większością z nich nigdy nie spotkał się w bitwie, więc jego wyznawcy mają lać ich wyznawców. No i wiadomo, głównymi wrogami są ci zieloni. No ale zostawmy tych wrogów Moradina i przejdźmy do jego wyznawców, z którymi większość, spośród których większość to krasnoludy. Czasem gdzieś tam znajdzie się jakiś niekrasnolud, kowal czy rzemieślnik, który oddaje mu cześć, ale olać ich, bo są nawet poza marginesem. Jeśli chcesz wyznawać Moradina i być wiernym jego dogmatom, musisz udoskonalać siebie i swoje rzemiosło cały czas. Oddajesz mu cześć, przykładając się do pracy i poprawiając swe umiejętności, szczególnie jeśli chodzi o kowalstwo. Poprawiaj i unowocześniaj e, życie krasnoludów na każdym polu, wprowadzając między innymi nowe wynalazki. Zakładaj nowe klany, odbudowuj królestwa krasnoludów, nie zapominając, by bronić tych, które już istnieją. Nie zapominaj o tradycji, która jest fundamentem i główną podporą krasnoludzkich społeczności. Szanuj swych rodziców i przywódców swego klanu, tak jak szanujesz Moradina. A, no i walcz z orczymi królestwami i tem wyznawców Grumsza. Moradinowi cześć się oddaje, gdy księżyc jest widoczny w połowie. Ważnym świętem jest pierwszy dzień roku, czyli pierwszy młot. Krasnoludy wierzą, że w tysiąc trzysta szóstym roku rozliczenia Dolin, czyli roku grzmotu, tego dnia Moradin pobłogosławił swój lud. Dlatego dzieci krasnoludy urodzone w tysiąc trzysta szóstym roku zwane są dziećmi grzmotu, ponieważ krasnoludy przegrywały wtedy w, na wszystkich frontach.
Brodatego ludu niezwykle ubywało, zaś ich przeciwnicy rośli w siłę i spychali je coraz bardziej. Kolejne krasnoludzkie królestwa upadały. Tego roku Moradin zebrał cały Mordinsamman, bo tak nazywa się krasnoludzki panteon, i spytał, co robić? Krasnoludzcy bogowie uznali, że krasnoludzkie dusze oczekujące na reinkarnację, tak, bo krasnoludy podobnie jak elfy wierzą w reinkarnację, należy rozdzielić na dwie części. tysiąc trzysta szósty rok był rokiem, gdy stala, stała się rzecz niesłychana i od tej pory niezwykle rzadka. Wśród krasnoludów zaczęło się rodzić wiele bliźniaków. Różniły się jednak od swych pobratymców. Były nie tylko związane ze sobą, ale brak tej drugiej połówki duszy sprawiał, że były one niezwykle ciekawe świata. Nie chciały już tylko siedzieć w swych klanach i wykonywać rozkazów zwierzchników. Chciały podróżować, odkrywać świat, przeżywać przygody, być w drodze. Wielu z nich odzyskało krasnoludzkie siedziby, inni zasłynęli dokonując wspaniałych czynów. Zaczęli się też chwytać innych profesji niż tylko bycie wojownikiem, kapłanem czy paladynem, albo górnikiem, kowalem czy rzemieślnikiem. Nagle wśród krasnoludów pojawili się czarodzieje, łowcy, bardowie, łotrzy, szkutnicy, marynarze, kupcy, powoźnicy, kartografowie, uczeni, garncarze, balwierze, bartnicy, bednarze, garbarze, grotnicy, kaletnicy, kołodzieje, konfisarze, kuśnierze, młynarze, rzeźnicy, snycerze, szewce i zielarze. Aczkolwiek większość z nich ruszyła jednak w drogę. Szczególnie od kleryków urodzonych w tym roku oczekuje się dokonywania wspaniałych czynów. Oni, jak i wszystkie krasnoludy urodzone w tym roku, nazywają się, jak wam powiedziałem już, dziećmi grzmotu. O właśnie, kleryk Moradina to Son Linor, czyli ten, który obrabia kamień. Do swego boga modlą się rano, o, o wschodzie słońca, więc zapomnij o spaniu do południa. Początek miesiąca jest dobrym momentem, żeby złożyć jakąś obietnicę kowalowi dusz, jak e, zwą Moradina. Kapłani zajmują się odprawianiem ceremonii, przysięgami, zaślubinami, błogosławią nowe przedsięwzięcia i koronują monarchów. Odpowiedzialni są za edukację młodych, organizują obronę i wysyłają ekspedycje na nowe terytoria. W każdej świątyni Moradina znajduje się kowadło i kuźnia, w której cały czas płonie ogień. To pierwsze może być dekoracją lub narzędziem pracy, choć najczęściej służy jako ołtarz. Jeśli chodzi o zakony Moradina, to jest jeden. Młoty Moradina. Jest to elitarny, wojskowy zakon złożony z kleryków i świętych wojowników oraz tych, którzy przysięgli odbudować potęgę krasnoludzkich królestw. Są zarówno dowódcami krasnoludzkich armii, jak i nieprzełamywalną siłą uderzeniową specjalizującą się w walce z zarówno całymi orczymi hordami, smokami, jak i czartami. Niezależnie od tego, czy pochodzącymi z piekła, czy otchłani. Ich główną siedzibą jest Cytadela Adbar, natomiast można spotkać ich na całej północy. Są klasą prestiżową do edycji trzy i pół, natomiast nic nie stoi przecież na przeszkodzie, byś w porozumieniu ze swoim mistrzem gry Przerobił ją na piątą edycję. Smaczkiem niech będzie, że najlepsi z nich stają się epickimi młotami Moradina, potężną klasą prestiżową. Jest jeszcze jedna ciekawostka przedstawiająca, jakimi hardkorami są młoty Moradina. Niektórzy z nich, szczególnie klerycy dualizujący z tropicielami lub łotrami, stają się elitarną jednostką zwaną zwiadowcami głębinowymi. Potrafią się świetnie poruszać po podmroku, gdzie kierują pochodem krasnoludzkich oddziałów i współpracują z młotami Moradina, e, obierając odpowiednią ścieżkę dla nich. Jednak jeśli chcesz dołączyć do młotów Moradina lub zwiadowców głębinowych, musisz posiadać umiejętność rzucania czarów objawień na drugim poziomie i spełnić jeszcze kilka innych warunków. No dobra, to jeszcze wam coś ciekawego opowiem. Najlepsi z nich błogosławieni są przez samego Moradina. Otrzymują oni możliwość przechodzenia przez kamień za pomocą samej woli. Przekonałem was? Pomysł na sesję związaną z Moradinem. Bohaterowie twoich graczy zaczepieni zostaną przez krasnoludzkiego kowala, który poprosi ich o pomoc. Od roku w śnie zesłanym przez samego Moradina objawia mu się potężna broń. Ty sam wybierz jaka. Wie, że stworzenie jej będzie dziełem jego życia i jest jego przeznaczeniem. Zabrał już wszystkie niezbędne składniki do tego czynu. Adamantyt, mitril, gwiezdny metal, srebrno, złoto, dwa rubiny, złoty drut i drewno z Cormanthoru. Jednakże musi wykuć ją w starożytnej krasnoludzkiej kuźni i to nadchodzącej nocy, gdyż jest to data, gdy skończy się błogosławieństwo Kowala Dusz. Problemem jest jednak fakt, że kuźnia ta została opanowana przez orki, albo trolle, albo nawet mieszka tam grupa drołów. Sam w sumie wybierz przez kogo, zależnie od poziomu twojej drużyny. Ofiaruje on im zapłatę, gdy tylko wykuje broń i udadzą się z nim do jego domu. Zadaniem twoich bohaterów będzie odbicie krasnoludzkiej kuźni oraz bronienie jej przez całą noc, podczas której kowal będzie pracował w pocie czoła. Postaraj się, żeby walka była epicka, ciężka, wymuszająca na nich wykorzystanie wszystkich czarów i umiejętności. O wschodzie słońca wrogowie odpuszczą. Broń będzie wykuta, jednak krasnolud martwy. Stworzenie tak potężnego przedmiotu wymagać będzie poświęcenia swej duszy i zaklęcie jej w niego, znaczy w nim. Od teraz broń ta będzie nosić jego imię. Dopilnuj, by była potężna. Jednak używać jej będzie mogła jedynie dobra istota. To tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia.